Wiesz, Dusia, gdzie jedziemy?
Gdzie?
W góry, w Pieniny.
Nie.
Pieniny. Chcemy sobie zwiedzić, chcemy sobie zwiedzić yy, wąwóz Homole.
Wąwóz po Womole.
No, chcemy sobie zwiedzić wąwóz Homole i wejść na wysoką. Jedziemy na kemping Cypel, który znaleźliśmy na grupie biwakowej. No, dzwoniliśmy do pani, czy możemy przyjechać po dwudziestej pierwszej, także powiedziała, że nie ma problemu.
You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. My foolish heart ain't healing, thought I would be fine. No matter where I lay my head, another town, another bed,
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
I'm still gonna be dreaming of you.
No i tak żeśmy sobie stanęli w nocy wczoraj. Fajnie akurat.
O północy?
W nocy, nie o północy.
Ja już widziałam o północy.
Koło drzewka. Na samym końcu chyba, patrz, tam jest most jakiś. No. Tam na początku wjazdu wszystko zawalona linia brzegowa praktycznie. Nie? Opowiadaj, Dusia, co ci się dzisiaj stało strasznego. Dusia dzisiaj dostała zakaz na telefon całkowity. Chciała nakręcić film na YouTube, ale nie da rady.
No.
No, tutaj wiem, że jest wejście takie do rzeki.
Poczekaj, ja sprawdzę, jaka jest woda, chodź.
No i co? Dusia sprawdza Dunajca, czy jest ciepły, czy zimny.
Zimny. Tak, dobra.
Zimny. Sam raz. No to nie ma źle.
Jest. Tak jest.
Widzę chyba na spinning pan łowi.
Lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you.
Dusia, co tam jest?
Żołnierze. No popatrzcie, ile wojska jest.
Dobra.
Ciekawe, czy w nim są rybki.
Hmm.
Idziemy na most?
Tak się idzie tutaj na kemping.
I tam tata stoi i
Cypel.
Pole namiotowe Cypel położone jest w miejscowości Krościenko nad rzeką Dunajec, bardzo blisko centrum, gdzie są liczne sklepy, bary oraz restauracje. Pole wyposażone jest w dwa natryski z ciepłą wodą i jeden z zimną, toalety oraz wyznaczone jest miejsce do zmywania naczyń. Do dyspozycji turystów są miejsca na ogniska, boisko do siatkówki, stół do ping-ponga, plac zabaw oraz wiatka. Jest to idealna baza wypadowa w Pieniny oraz Gorce.
Of you, no, no, no. Yeah, yeah. I'm still gonna be dreaming, still gonna be dreaming of you.
Jedziemy teraz na wąwóz Homole.
Tak.
Homole.
I jak daleko mamy?
Patrzcie się, widzowie.
No to powiedz. Ile minut?
osiemnaście.
Dokładnie. Najgorsze jest to, że ucieka nam powietrze z lewego tylnego koła. Mamy jeden siedem bara. No właśnie, żeśmy wjechali do Szczawnicy.
Rafting, kajaki, rowery.
Dużo tu tego. Takie są tu spływy. Raftingi. Musimy ściszyć radio, jak, ten, jak rozmawiamy, żeby nie było słychać radia w tle, nie?
Ciekawe, czy będziemy mieć powerbanka.
No właśnie. Koło nas trzech panów pożyczyło powerbanka, zobaczymy, czy nam oddadzą. Bo są dosyć tak chyceni. Ale oddadzą. I to jeszcze jest Dusi powerbank. <laughs> Ale Dusi się teraz nie przyda.
Żaba.
Szlaban na telefon. Odwyk z telefonu. Może tam wieczorkiem damy jej na pół godzinki.
Ja, ja, tata już mięknie, tata już mięknie. Tata, tata, ty to już w ogóle jesteś.
Dobra, muszę być twardy. Ale mieliśmy sobie zagrać wszyscy w Robloxa. <laughs> Ten dobra, ja sobie z mamą zagram.
Nie.
Dobra, my sobie zaparkowali tu na parkingu Jaworki. Naszym celem to jest Wysoka, nie?
No.
Czy się uda, to zobaczymy. Tutaj yy, wyjeżdżali z parkingu jacyś ludzie i mówili, że robi robotę. Także zobaczymy. Bo tam jeszcze wcześniej jest jeden parking yy, Homole. On jest chyba większy, ale wydaje mi się, że od niego jest ciutkę dalej do wejścia. Idziemy w lewo. No, tu się idzie do wąwozu.
Ale pięknie tu jest.
Witamy w Homole.
Najlepsze jest to, że najlepsze to na samym wejściu mamy już tutaj taki ten. Takie skały. Widoczek. Co ci się tu najbardziej podoba?
Wodospady.
Tak?
No. Jest tam jakieś wielkie wodospady, mamo?
Nie wiem.
Wąwóz Homole to jedna z największych atrakcji Pienin. osiemsetmetrowa trasa prowadząca wzdłuż potoku Kamionki nie sprawi większych trudności, a spacer jest przyjemny nawet dla tych najmłodszych. Po niecałej godzinie docieramy do pięknej polany, gdzie znajduje się miejsce odpoczynku. Można tu przycupnąć w towarzystwie tajemniczych kamiennych ksiąg. Legenda mówi, że zapisanych w nich są ludzkie losy aż do końca świata. Wisienką na torcie jest najwyższy szczyt całych Pienin, będący składowym do korony gór Polski. Wysoka.
Busia.
Źle.
Czemu?
Bo mi bolą nogi i to bardzo, i to bardzo, i to bardzo.
Ale dajesz radę, już daleko nie mam, jeszcze tylko kilometr. Także już prawie na razie się chłodzimy w cieniu. Fajnie chucha wiaterek. Także jest super. Już niedaleko, nie?
Za daleko.
Dasz radę. Nie pękaj. Najlepiej się ma misia. Chciałabyś tak jak misia?
No.
No. Już prawie. Jeszcze pokazuję dwadzieścia minut, czyli w naszym tempem czterdzieści. Ale stromo jest. Poopowiadaj jak jest. Super, nie?
Źle.
Schody są, będzie dobrze. A jesteś czerwona.
Dobra mina do złej gry.
Dotarłaś na sam szczyt. Wysoko.
Dobra, tak nie było takie ciężkie.
Jak tam mamlenka? Ciśniemy już w dół.
Mhm.
Także tu już mamy ostatnią stromiznę taką i odpoczniemy sobie pod drzewkiem.
Gdzie odpoczynek, tak.
Ale fajnie było wysoko.
Nie odpocznę.
Dusia mówi, że to jest najfajniejsza jej wycieczka w życiu.
Nie, mówiłam najgorsza.
<laughs> Ona żartuje. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, przyczepa tutaj stoi. Ktoś tu wjechał i kempinguje.
No.
Pojechał teraz na zakupy, bo auta nie ma. Czy się Dusia, że...
Klaudia, co cię najbardziej boli?
Ech, biodro.
Piotro? Gdzie? Pokaż.
Tu. I pazurki też.
Tu? Pazurki, co?
No.
Możesz sobie zamoczyć stópki.
Ja też.
Żeby cię... No to o tobie mówimy.
Chodź, mamo.
Ściągaj buty i zamaczaj stópy. Klaudia będzie...
Muszę stópki.
Dobra, nagram miś. No.
O tak, tam, tam.
Jesteśmy teraz w miejscowości Krościenko nad Dunajcem.
Tam.
No.
No i zatrzymaliśmy się na kempingu. To jest pole kempingowe czy namiotowe, nawet nie wiem. Ale nazywa się Cypel. Cypel.
Mamusiu, mogę mieć kolegi?
Miejsca bardzo dużo. W sanitariatach nie byliśmy, ale przypuszczam, że są trochę słabe.
No, zobaczymy.
Zobaczymy, no pięć złotych za pięć minut się płaci za prysznic. No, umywalnie to takie szału nie ma, no ale garki można umyć. Zimna woda jest, no ale, ale są.
No, są, są.
Dobra, jeszcze tutaj mamy taki altankę z ogniskiem. O, nawet chyba jeszcze ciepło od tego bije, jest żar. Dusia chce iść na plac zabaw. Pójdziemy. Co my tu mamy? Jeziorko jakieś. Zakaz wchodzenia na lód. Nie ma lodu. No i zakaz pływania też. Co? Drzewa, które występują w Pieninach. Obiekt monitorowany. No i mamy tutaj taki mały plac zabaw. trzy, dwa, jeden, go!
Ale fajne.
Prysznice.
Don't help me.
Miejsce opróżnienia toalet.
Don't help me.
To jest prysznic męski. Jak to wygląda? A monety się wrzuca. Czyli pięć złotych z tego co widziałem. No i taki prysznic jeden i drugi. W sumie spoko. No tak niedrogo.
Cześć!
Przyszliśmy oszczędzać wodę. Zimna woda umywalna, ale jest.
No oni mnie teraz zauważyli, wiesz?
Kto zauważył?
Ten kolega z koleżanką.
Tak?
No.
No i wyjeżdżamy już z Cypla, nie Duśka?
No.
Ten nasz wyjazd. Fajny kemping, nie Gabi?
No.
Fajny, tani. Musimy wyjechać wcześniej niestety, bo Dusia także niedrogi.
No pogoda też nie.
Zapłaciliśmy... No, jeszcze kropić zaczęło.
Nie tylko nasza wina.
Co?
Nie tylko nasza wina.
No nie, no pogoda też. Pokazuje, że ma padać w ogóle za chwilę, a już zaczyna kropić, także akurat na styk się zdążyliśmy zebrać. No, za sam kemping zapłaciliśmy w sumie dziewięćdziesiąt osiem złotych. A wkleję tutaj cennik, jak to wygląda w zasadzie. Bardzo, bardzo tanio. Bo w sumie chyba dwanaście złotych za osobę, za auto jakieś tam grosze, cztery złote, no i za przyczepę osiem. Jakoś tak.
sześć, dziesięć złotych wychodzi.
Zestaw. Kamper nie wiem ile tam.
Też dziesięć.
Też dyszkę. No to tak samo. Fajnie, bo nad samą rzeką. Mieliśmy połowić ryby dzisiaj, ale ze względu na wcześniejszy wyjazd, nie Dusia, nie połowiliśmy.
Hmm.
Także niedziela jest. Ruszamy do domku. Pozwiedzaliśmy tutaj troszkę. Dusia, jesteś strasznie dzielna, że weszłaś na wysoką. Bolą ci jeszcze nogi, czy już nie?
Też. Dalej.
Dalej, no. Także super miejsce dla ludzi, co lubią chodzić po górach. Także można tu jeszcze na Trzy Korony wyjść. No. Dobra, trzymajcie się. Jakby co, to lajkujcie.
Subskrypcję dawajcie też.
No.
I dzwoneczek wbijajcie też.
Dzwoneczek, tak. No to jest subskrypcja. Na razie, trzymajcie się, pa.
A.
Pokaż się, maminka. O!